Cześć, tu Maksym i kanał Maksymalnie. Na początku chciałbym zaprosić Was serdecznie do wzięcia udziału w konkursie, w którym do wygrania są moje maksymalne sosy. Wystarczy wejść na Instagram Maksymalny Sos i sprawdzić, o co w tym wszystkim chodzi. Dodatkowo wpadajcie na stronę maksymalne sosy kropka p l, jeżeli bylibyście zainteresowani nabyciem takich sosów. Tymczasem do tego wyzwania zaprosiłem reżysera życia i razem z nim postanowiliśmy przeżyć jeden dzień jak Hugh Jackman, przygotowując się do roli Wolverina. Będziemy jeść sześć tysięcy kalorii, zrobimy bardzo ciężki, obwodowy trening, więc generalnie będzie fajnie, będzie super, także oglądajcie odcinek i widzimy się za chwilę. Z racji tego, że od jutra zaczynam dietę i trening Wolverina, byłem na zakupach, trochę brokuła, e, kalafior, dużo orzechów, pestek, kurczak i indyk, płatki owsiane, jogurt naturalny, boróweczki e, i tuńczyk. Więc e, mamy tutaj jedzenia na pięć tysięcy czterysta kalorii, plus dojdzie baton proteinowy, czyli sześć tysięcy. Dobra, tutaj mamy tak. Średni banan sto dwadzieścia gramów, czterdzieści gramów orzechów nerkowca, miarka odżywki, czyli czterdzieści gramów, dodatkowo e, cynamon, szczypta cynamonu i trzysta mililitrów półtłuste, półtłustego mleka. Ale najpierw czas na śniadanie. Jest tutaj sto gramów płatków owsianych namoczonych w mleku, do tego pięćdziesiąt gramów borówek, pięćdziesiąt gramów pestek dyni i pięćdziesiąt gramów pestek słonecznika. No i ja sobie też dodałem miarkę odżywki, żeby miało trochę więcej smaku. Czuję, że to śniadanie jest duże i pożywne. Jestem już po dużym śniadaniu, ze mną jest duży shake proteinowy, a przed shake'iem po treningu będę musiał kupić sobie jeszcze jakiegoś dużego batona proteinowego, więc dzisiaj mam sześć tysięcy kalorii. Zobaczymy, czy mój żołądek trochę się zmieni. Siema, siema, zgodnie z zapowiedzią jesteśmy razem z reżyserem życia. Dzisiaj będziemy cisnąć trening Wolverina. Trening e, przygotowawczy do roli Wolverina. O, może tak.
W sumie Hugh Jackman już y, zrezygnował z roli, więc...
Ale, ale my się tego podejmiemy jeszcze raz. Mamy bodajże cztery stacje po chyba pięć ćwiczeń e, w krótkich przerwach, więc dzisiaj się troszeczkę zmęczymy.
A potem szybki lot do Hollywoodu na casting, y, na rolę Wolverina.
Do, do kuchni na casting. Do zjedzenia sześciu tysięcy kilokalorii dzisiaj, o.
O! What the fuck?
Także lecimy z tematem i zostańcie z nami.
Bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The phone in affection, I summon and dub it. Cause bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling.
Phone and progression is all that I wanted. A phone in affection, I summon and dub it. Why you be all on my line about nothing? Why won't you go get you a dollar or something? Don't hang with a nigga who lying for nothing. I see that we different, you riding, I double 'em. I don't do discussions on bragging about hundreds. Don't go to your places, I know that they sunken. Don't call me your brother, I barely could trust you. I talked to a shorty, she bagging the bucket. And I'ma need all of my dollars on corporate, so hand me the money, I divvy the pie. I'ma give all of my people a portion to build them a fortune. I'm flipping the ride. I can't be mixy when iffy the vibe. And forty on fifty is really the time. Why is you all on my phone like you want me? Like you wasn't pushing the kid to the side. I don't know if you bitches are thinking I'm blind. Cross on my crosses and dot on my eyes. Done with your efforts, I'm dealing with pressures. I know it's a lesson, that's word of the wise. Dubbing the mixes I'm mixing, I know I've been missing. I needed some personal time. Fuck all the pictures, dimensions. I don't with your digits, I mean it, I'm staying inside. Cause bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone and progression is all that I wanted. The phone in affection, I summon and dub it. Cause bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone and progression is all that I wanted. The phone in affection, I summon and dub it.
Koniec. Jesteśmy po treningu. Posiłki przygotowywane.
Tak, tak, posiłeczki robimy i muszę przyznać, że naprawdę niezły trening. Jestem zmęczony, jestem zmęczony, ale tak pozytywnie.
No daliśmy ognia dzisiaj. Powiem ci, o szóstej rano taki trening obwodowy włączony. Super, ja też się nabiłem po treningu.
No kurczę, naprawdę jestem taki spompowany.
Po treningu mam...
Maksymalny trening!
Tak było, tak było, tak było.
Siła! Tak było, nie ma lipy.
Po treningu mam trzy batony, jeden ma sto trzydzieści kalorii, znaczy się czterysta kalorii plus moje białeczko, więc w sześciu koła się zamkniemy. Trzy batony proteinowe, czterysta kalorii. Zobaczcie, nie mógł się doczekać. Już od razu karta do kompa.
Nie ma lipy, od razu montujemy. Zobacz, patrz co się dzieje, człowieku. Gdzie takie jest jedzone.
Widzę, widzę, że jest jedzone przede wszystkim.
Bardzo dobre w ogóle, z jagodami. Mega smaczne. O, patrzcie kadry właśnie filmowe na zmęczeniu. Patrz, chłopaku. O, czekaj.
Na TikToka chyba.
Tak, na TikToka.
Po trzech batonach przyszedł czas na szejka, miarka odżywki, mm, banan, orzechy i mleko. Posiłek numer dwa.
Oh yeah.
Jestem już po dwóch posiłkach i batonach proteinowych, ale nie czuję się jakiś najedzony turbo, więc dobrze. Znaczy się, że ten żołądek się powiększył, trening dobrze wszedł. Wracam do domu i robię sobie indyka. Dojeżdżam do domu i za chwilę muszę robić sobie indyka, bo dochodzi godzina dziesiąta, a o dziesiątej mam kolejny posiłek. dwieście gramów piersi z indyka.
Przy okazji, po usmażeniu i zrobieniu ryżu brokułu będę robił sobie przekąskę i mam dwieście gramów orzechów, z czego sto pięćdziesiąt muszę zrobić w piekarniku, więc jest to bardzo dużo orzechów. dwieście gramów indyka, pięćdziesiąt gramów brązowego ryżu i dużo brokułów. No powiem wam, że już podjadłem. siedemdziesiąt pięć gramów pestek słonecznika, do tego sto pięćdziesiąt gramów orzechów włoskich, pięćdziesiąt gramów posiekanej moreli, pięćdziesiąt gramów żurawiny i siedemdziesiąt gramów pestek dyni. Wolverine idzie do pracy. A. Kurde, te orzechy zapychają mega. Mm. Jestem najedzony, a za chwilę idę na rower. Mam nadzieję, że nie przycisnę za mocno brzucha. Wszedłem sobie na rower. Za mną już z dwadzieścia kilometrów. Zobaczymy, ile uda się dzisiaj cyknąć. Jestem najedzony i najedzony.
No dobra, przyszedł czas zjeść dwieście gramów piersi z kurczaka z brokułami i z ryżem.
Po rowerze to znika szybko.
Ach, ale się obżarłem.
Przedostatni posiłek, dwieście gramów tuńczyka i brokuły. I Liga Mistrzów.
Mmm. Dobry ten tuńczyk. Ej, serio, powiększył mi się żołądek. Może spróbuję. Hmm. Zjeść jak najwięcej kalorii w ciągu dnia. Dajcie znać w komentarzu.
Ej, jednak zmieniam zdanie. Nażarłem się jak świnia, jeszcze shake na kolację. Czas na ostatni posiłek. Jest cały jogurt naturalny, miarka odżywki białkowej. Tu mamy łyżkę miodu i czterdzieści pięć gramów migdałów. Wrzucam wszystko, mieszam i elo. Jest dwudziesta druga i ostatni posiłek. Mm. Mm. O kurde, skończyła się Liga Mistrzów, a ja jestem przeżarty i zmęczony, więc idę spać. Na całe szczęście udało się wytrwać. Dobranoc. Jest po wyzwaniu i to, co stwierdzam, to na pewno widoczna zmiana mojego żołądka. Jest e, zdecydowanie dużo większy przez te wszystkie wyzwania. sześć tysięcy kilokalorii to nie jest dużo jak na cały dzień. E, oczywiście czułem, że gdzieś tam się żołądek wypełnia, ale myślę, że mógłbym zjeść jeszcze więcej. Co do treningu, fajny obwodowy trening, inny niż zwykle, inny niż wszystkie, które robiłem do tej pory, dlatego jest to niezła odskocznia od całości. No, a dodatkowo pamiętajcie, że możecie wejść na mój Instagram Maksym Ziółkowski, bo tam znajdziecie konkurs, w którym do wygrania będzie maksymalny sos. Wchodźcie na Maksym Ziółkowski. Pamiętajcie, by zostawić subskrypcję, komentarz, łapkę do góry i widzimy się w następnym maksymalnym wyzwaniu. Do zobaczenia.